I witam Was ponownie w czwartym odcinku maratonu Twierdzy Krzyżowiec i kampanii historycznej. Hrabstwo Trypolisu, misja czwarta. Zobaczmy, co to mają nam do powiedzenia.
Skoro uwinąłeś się z braćmi Truf, najwyższy czas, aby postawić węża przed obliczem sprawiedliwości. Duke Volpe roztoczył opiekę nad Duke'iem Beregardem i oddał mu Castellum Bocci w hrabstwie Trypolisu.
Lord Lacum poprosił o pomoc po tym, jak został wzięty w dwa ognie przez wojska węża i wilka. Raz zabezpieczony Lacum to idealny punkt, by wykończyć węża na dobre.
No dobra, zobaczmy, jak wygląda mapa. Nie jestem pewien tego, czego się spodziewać po tej misji. Aha, okej, czyli tutaj jest wilk, tutaj jest wąż i jesteśmy my na samym dole. Spoko. No to co? Do boju.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Rozbudujmy to sobie standardowo. Jakieś chatki drwala na początek, coś w tym stylu, bardzo chętnie. Kamieniołomy z dwa przynajmniej też bardzo chętnie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Oczywiście domki.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I to tyle. 4000 sztuk złota na start. No to akurat, żeby trochę bujnąć to wszystko. Dobudujmy jeszcze kilka domków.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tyle będzie musiało wystarczyć. Zbudujmy od razu też sobie koszary. No i łuczarzy. Niech produkują nam łuki od pierwszych chwil misji tak naprawdę. Zbudujmy sobie zbrojownię. A w tym miejscu niech będzie, że niech stoi. W ten sposób ją rozbudujemy.
Czas zemsty nadszedł. Żadnych jeńców! Potrzebujemy więcej drewna.
Proszę bardzo. Już się nam odgrażają atakiem. Ciekawie.
Jesteśmy
Wcale nie tak mało ich. Słuchajcie, jakąś katapultę też na nas wysłał od razu wąż.
Budynki płoną, ser.
Spichlerz nam zjarali.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
To się nie może rozprzestrzenić dalej.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
15 jednostek żywności. Nie ma problemu. Nie ma problemu, skoro wy tak, to ja wam też nie będę dłużny.
Twoja popularność spada.
Niby mamy sarenki, ale nie możemy budować łowczych. Chyba ktoś zapomniał tutaj zedytować to w mapie. Okej, dobudujmy jeszcze tutaj dwie farmy wobec tego. Jakieś domki nam zburzyli, tak? No to dobudujmy te domki.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Mamy sporo kamienia, także otoczmy sobie tutaj nasze zamczysko. A w sumie zróbmy taki wielki mur. Coś w tym stylu. Oczywiście brama by się przydała. Także dajmy tutaj bramę. Będą nam naokoło jeździć, a tak to Wszystko będzie miało sens.
Łucznicy w gotowości.
Okej, łucznicy, bo tutaj nie dadzą nam spokoju.
Ruszamy natychmiast.
Mamy, słuchajcie, drobne problemy na początku misji, ale myślę, że to są przejściowe problemy. Młyny nam funkcjonują bardzo fajnie. W sumie to targowisko mógłbym przenieść w inne miejsce. Będziemy mieć dzięki temu więcej tutaj przestrzeni. Zbudujmy targ w tym miejscu. Ludzie wracają nam do zamku, bardzo dobrze. Już się zatrudniają z powrotem w miejscach, w których powinni być.
Budynki płoną, ser.
Budynki nam płoną. No co ja mam z tym zrobić? Nic z tym nie mogę zrobić przecież. Byleby ugasili pożar.
Wiadomość od wilka.
Dobra, trzeba, słuchajcie, zainwestować trochę kasy i zbudować.
Niech to szlag! Oni nie marnują czasu, jak się okazuje, panie.
Trzeba tutaj, słuchajcie, w obronę zainwestować.
Wiadomość od...
Dwie wieżyczki, zróbmy coś takiego, myk.
Tak? Wyruszamy.
I tutaj zróbmy tak, myk.
Łucznicy w gotowości.
Okej, myk i myk. No, spory atak.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mój łuk będzie ci służył.
Już tam zmierzamy.
Asasyni. Proszę, proszę, fiu, fiu, fiu.
Asasyni pną się na mury, panie.
No, powiem wam, że ta misja całkiem ciekawie się zapowiada.
Czekamy na rozkazy.
Lipa za lipą.
Tak? Ruszamy natychmiast.
Jakieś murki, znaczy schodki wypadałoby zrobić, żeby nie latali tak naokoło nasi. O, w mordę, tu się już przedarli.
Czekamy na rozkazy.
Czy on tym trebuszem stąd jest w stanie do nas zastrzelić? Ciekawe. No dobra, zostańmy przy jednym w takim razie, słuchajcie, kamieniołomie. Zróbmy to w ten sposób i zbudujemy wieżyczkę nieco bliżej. Tutaj grubo nam obili tą wieżę. Niestety.
Potrzeba kamienia.
Potrzeba kamienia.
Czekamy na rozkazy.
Dobrze, wiem, że trzeba kamienia.
Potrzeba złota.
No w tej misji trzeba będzie zainwestować w chmiel jednak i pobawić się trochę z piwem. No ta misyjka trochę trudniejsza. Takie wrażenie odnoszę. Jejku, te sarenki wszystkie tutaj niepotrzebne w ogóle. Okej. Słuchajcie, mam dla was newsa, mianowicie City Skylines 2 już zakupione, czeka na swoją premierę, także niebawem możecie spodziewać na kanale, znaczy niebawem, w październiku możecie spodziewać się na kanale właśnie tej gry.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
W ogóle to będzie ciekawy miesiąc, sporo premier, sporo ciekawych tytułów do nas trafi.
Potrzeba kamienia.
Także no, trzymajcie kapelusze ludziska, bo będzie naprawdę fajnie. Postawić trzeba, tutaj będzie wieżyczka, ale najpierw naprawmy tą wieżę, bo oberwała dosyć mocno.
Łucznicy w gotowości.
Dobra, sprzedajmy trochę mąki. Trzeba by było zbudować cech inżynierów
Wasza łaskawość? Daj nam zadanie.
i zatrudnić dwóch takowych tutaj w waliście.
Zajmuję stanowisko na mapie oblężniczej.
Wybronią to?
Wiadomość od węża.
Nie wybronili.
To już koniec, mój przyjacielu. Spójrzmy prawdzie w oczy. Przegrałeś.
No ale dobra, ugaszone na szczęście. Trzeba tą wieżyczkę koniecznie tu gdzieś będzie postawić. Potrzebujemy kamień, a z kamieniem jest słabo. Chleba mamy bardzo dużo.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
No właśnie, spichlerz jest zapełniony. Sprzedajmy chlebka, dokupmy, słuchajcie, kamienia. Kolejna katapulta do nas jedzie. Ciekawe, czy tym razem będą w stanie coś z nią zrobić.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, umacniamy nasz zamek. Tym wilkiem wypadałoby się zająć relatywnie szybko. Pięknie trafiłem krówkami.
Czekamy na rozkazy.
Trzeba by zacząć produkować włócznie. Hajs się nam skończył. Sprzedajmy w takim razie chlebki. Tych piekarni trzeba dobudować koniecznie. Dwa ataki w jednym. Spoko. Dobra, balista, znaczy katapulta została wyeliminowana.
Czekamy na rozkazy.
Ilu tych asasynów?
Asasyni wdział się na mury, panie.
No dobra, moi drodzy, słuchajcie, zamczysko umocnione, zabezpieczone wieżyczkami. No mam nadzieję, że te ataki, które teraz by miały mieć miejsce w niedalekiej przyszłości, nie będą miały prawa powodzenia. Węża już tutaj dociskamy z naszych wieżyczek. Zaraz będziemy podsyłać tutaj łuczników dodatkowych, żeby go jeszcze bardziej przycisnąć. No oczywiście mamy też bardzo dużo włóczni na stanie, także zaraz, zaraz dosłownie będziemy się szykować do ataku na węża.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych...
No dobra, słuchajcie, 151 łuczników i 179
Zawsze gotowy.
Jakieś polecenia?
włóczników. Podsyłamy ich po tutaj mury węża.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. No to gdzie jest moja łopata?
Zakopujcie fosę, przyjaciele. Zaraz się wlejemy tam na siedzibę wężyska, mam nadzieję.
O?
Już mamy wejście, fantastycznie. No, armia nie jest wcale mała. Trochę się mogłem przeliczyć. 140 cały czas mamy.
No to w drogę.
120.
O?
Wiadomość od węża.
Dobra, przedarliśmy się.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Myślę, że teraz już nam nic nie stanie na drodze. Dobra, padł.
Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Zakopać tą fosę po nim. Śladu nie ma pozostać po nim na mapie. Super, ok, pierwszy padł, z drugim tak łatwo już nie pójdzie.
Możesz na... Panie, z radością donoszę rekrutów, ser.
Super. Tych drwali wszystkich to ja bym chętnie usunął. Może nie tych, ale tamtych na pewno. Bo się zapuszczali w rejony, które nie powinni. Tutaj postawmy sobie tych trzech drwali. Sprzedajmy część kamienia, dokupmy trochę drewna. Jakieś wekiery nam wpadły, chyba to sprzedajemy oczywiście.
Panie, wilk wycofał się do Królestwa Jerozolimskiego. Musimy na chwilę przerwać pościg, panie.
Wilk uciekł, tak?
Teraz, kiedy dowodzę, robię to, co chcę i biorę, co mi się podoba. Pierwszą rzeczą, którą chcę, jest twój trup na kiju.
Proszę, jaki jest mroczny ten krzyżownik.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Możesz na nas.
Nigdy w życiu, słuchajcie, nigdy w życiu nie przechodziłem tej kampanii.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I powiem wam, że naprawdę bardzo mi się podoba to, jakiego bota oni chcieli
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkazy.
stworzyć. Byłby piękny, naprawdę, byłby piękny, gdyby miał możliwość działania.
Możesz na nas liczyć.
I powiem wam szczerze, ten zamek wilka to bardziej mi przypomina właśnie taki zamek
Czekamy na rozkazy.
tego złego bota, którego moglibyśmy mieć w grze. Taki pół wilk, pół wieprz, coś w tym stylu.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć. Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, sir.
Dobra, rekrutujemy oczywiście armię, jedynka, dwójka, wycofujemy ich do środka, zbudujmy kilku zielarzy, niech ich podleczą troszeczkę.
Dokąd tym razem?
Coś w tym stylu. Rekrutujemy
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkazy.
oczywiście dalej armię i słuchajcie, no pozbieramy tych wojaków, poleczymy to, co mamy do poleczenia.
Potrzeba nam broni, sir.
Bardzo fajnie teraz kamień nam zaczyna wpadać. Drewna trzeba trochę dokupować, bo słabo nam idzie generalnie z pozyskiwaniem tego surowca. O, sarenki po murze idą. Elegancko. No i słuchajcie, tak, te no dobra, niech sobie będą tam ci łucznicy. Nie mam za bardzo dobrego podejścia do wilka, bym musiał wejść tędy i stąd zaatakować tak naprawdę od góry. Tak więc też zrobimy to w ten sposób. Dlaczego by nie? Znaczy, wilka, złego krzyżowca. No dobra, moi drodzy, 15 katapult, 308 włóczników i 283 łuczników.
Dokąd idziemy?
To jest armia, którą przygotowałem.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Podjeżdżamy katapultami, spróbujemy zniszczyć najpierw te wieże obronne, przedrzeć się częściowo. Zobaczcie, jak on ma tutaj nastakowane armii. W ogóle czarne konie, a nie, to zbrojni, okej, myślałem, że tak się to pobugowało. <laughs> Ma 300 jednostek, może być ciężko, szczególnie, że ma dużo zbrojnych.
Mój panie, katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Jedynka, spróbujmy rozwalić tę wieżę. Dobra, jedna wieża leży.
Przygotować katapultę.
Druga wieżyczka jest atakowana.
Jakieś polecenia?
Podsyłamy od razu naszych łuczarzy.
Ruszamy natychmiast. Zawsze katapulta przygotowana do miotania. Przygotować katapultę.
Ciekawy jestem, czy będziemy w stanie się przedrzeć przez tą obronę.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wysyłamy włóczników do ataku.
Czekamy na rozkazy. Katapulta przygotowana do miotania.
Przegrupujmy ich. Katapulty stop.
Przygotować katapultę.
Możecie spróbować celować w tamto miejsce. Okej, generalnie to... Nie, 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 nie. Smolnerowy. Kto by pomyślał?
Razem?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Dobra, pełno wilczych dołów tutaj było.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Sam nie wiem, czy nam się to powiedzie w takiej sytuacji.
Łucznicy w gotowości.
No może jeszcze jakimś cudem.
Dokąd? Powiedz tylko, co mamy zrobić. Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Dokąd tym razem?
Ponad stuwa. Sporo ich się wytoczyło z zamku.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Jak się przebiją, to jest jakaś szansa nawet. Przebili się, wlewamy się do środka.
Możesz na nas. Dokąd idziemy?
Ilu ich to mamy? 162. Dawajcie mordeczki. Dacie radę. Wierzę w was.
No to w drogę.
Tak to jest bawić się włócznikami.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Prosta sprawa. Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. To pestki. Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
No i wilk padł.
Zamek jest nasz.
Znaczy namiestnik wilka, czyli zły krzyżownik padł. No, powiem szczerze, ta misja zajęła mi jak na razie 38 minut czasu nagrywania. To bardzo długo w porównaniu do innych misji, w ogóle w całości kampanii historycznych Twierdzy Krzyżowiec.
Jesteśmy zwycięzcami.
Jestem w ciężkim szoku. <laughs> Zobaczymy, jaka będzie ostatnia misja, ale to już w następnym odcinku maratonu. Póki co dziękuję Wam gorąco za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!